O!
Witam. Z tej strony Sylwia. Bo dzisiaj przedstawiam.
Alinka.
Nigdy jestem, że mówię hej.
I nagrywałem Q and A.
Ja będę czytała pytania.
Nieważne, że gramy w Slugterio, bo ja nie mam neta.
Ja będę, ja będę czytała pytania, bo ja mam neta.
No a Sylwia ma net.
Czekaj, dam ci najpierw łapkę w górę. <laughs> Ło, szesnaście siedem, Marta, szalejesz.
No ja wiem.
Masz puste suby. Dobra.
Ile mam subów? Właśnie, ile mam subów?
czterdzieści sześć.
To jeden uciekł, było cztery siedem.
Dobra. Pierwsze pytanie. Czy lubisz placki?
No, <laughs> lubię.
Ale to jest też pytanie do mnie, nie?
No też, no.
Ja nie lubię placków. Lubisz, Marta, placki?
O, koksze, no.
Lubisz?
Zależy jak.
Czy masz komputer, laptopa?
Nie mam, ale będę mieć laptopa.
Najlepsze pytanie, najlepsze pytanie wiem. Ja mam. Pozdro. Co masz za telefon?
Bo mi się popsuł.
Ja mam Samsunga.
Ja mam Samsung Galaxy Core dwa. Ha, ha, ha.
Ja nie powiem jaki dokładnie, ale mam podobne Marta.
No.
Hm.
Sylwia ma starszy model, ale teraz prawdopodobnie będzie nowy kanał, bo oczywiście na YouTube, a będę mieć nowy telefon.
Znowu. Czekaj. No jeszcze będziesz nagrywała.
Nie wiem, co chcecie.
Nie, nie mogę. Masz Steam.
Nie. Po co mi?
Miałyście chłopaków, to tyle, nie.
Nie.
<laughs> Co lubicie robić? Ja lubię siedzieć na komputerze.
Ja grać w Minecrafta. I nagrywać.
<laughs> To samo. Czy macie Skype'a? Ja mam.
Miałam. Oczywiście też nie pamiętam loginu.
<laughs> Jesteście wygimnastykowane.
Nie wiem.
Nie. <laughs> No ona nie ćwiczy to na W F-ie, więc...
No, mi się nie chce.
Ej, to tyle pytań. Ej.
Koniec.
No.
Co tak mało?
Ale to czekaj, to zobacz.
Naprawdę tak mało było. To idź pod stare Q and A i zobaczymy, czego nie przeczytałam.
Czekaj. Um. Teraz sobie będzie szukać starego...
I jak nie będziecie pisać pytań do Q and A następnego, to po prostu nie będę już nic nagrywać, koniec z kanałem.
Ale macie pisać dużo pytań.
No, to tak trzydzieści minut Q and A.
Już tak będę żygać.
No, nawet takie, nie wiem, lubisz X D.
Lubisz X D.
Jakby co, to ja nawet się nie ruszam, ja po prostu sobie jadę prosto w tym Slugterio. A ci się wszyscy ode mnie odsuwają. X D.
Dobra. Mam, y, ale nie wiem, czy czytasz. Mm.
Co? Nie twoje, ale.
<laughs> Ile masz lat? Nie, to wszyscy wiedzą.
No, dwanaście, no.
<laughs> Też mam dwanaście, powiedz. Mm. <laughs> Moje pytania.
No, twoje nie czytaj.
Ma... Nie, to, to znasz. Co lubisz jeść?
No, nie wiem.
Baby.
Pizzę.
<laughs> Pamiętam, to kiedyś czytałeś to. Co lubisz jeść?
No. No wszystko czytaj, no.
To grasz.
Minecrafta.
Minecrafta.
My są dzieci Minecrafta.
Kiedy zaczęłaś nagrywać na YouTube?
Nie wiem. Tak, tak na poważnie miesiąc temu.
Co wolisz, Facebook czy YouTube?
YouTube. I ty.
Jak YouTube? Miałaś chłopaka, jeśli tak, to jak miał na imię? Nie.
Nie.
<laughs>
Czy nie ma na imię?
Umiesz tańczyć.
Nie. Zależy co o.
W sumie tańczyć nie, nie trzeba umieć.
No.
Ale zależy, no.
Zależy też w sumie co. No.
Umiesz śpiewać.
No. Sylwia potwierdzi.
No, zobaczymy.
Miał być konwert, którego nie wrzucę, bo Sylwia w połowie y, <laughs> muzykę zresetowała.
Dobra. Jakie masz hobby?
I ty.
Ja śpiewam. Nie żartuję. <laughs> Moje hobby.
Nie no, też mogę.
Ja nie mam hobby.
Mam tę moc.
Nie, serio nie mam hobby.
O, widzicie to, co się tu dzieje?
Dobra, nie mam.
Zaraz będę na pierwszym miejscu normalnie.
No, dobra, nie przyszedłem tego pytania. Co lubisz jeść? Ja wiem.
No, to już nie.
Masz, masz, masz chłopaka.
Nie.
Już nie. Masz rodzeństwo, jak tak, to jak?
Co jeszcze raz?
Masz rodzeństwo, jak tak, to jak?
Nie, nie mam.
No ja nie odpowiem.
Ja, ja odpowiem na siostrę.
Nie wiem.
Co zaraz ma... Y...
To teraz.
Ja nie mam. Zaraz ma osiemnaście lat i już nie dostanie Sylwia pięćset. I Sylwia jest oburzona, bo nie dostanie pięćset.
La, la, la. Dobra, ja wiem. Włączę coś tam na Google i napiszę pytania.
Do Q and A napisz, ale... <laughs>
I to będzie najlepsze rozwiązanie.
No, dobra.
<laughs>
A ile się już nagrywa? pięć minut prawie.
No, to mało.
Tak do dziesięciu by styknęło. Możecie pisać, jakie gry mam nagrać. I z Sylwią co mam nagrać. I możecie Sylwię kusić, żeby zaczęła nagrywać.
Nad tym.
To dobrze, ja ci nauczę wszystkiego. Jak normalnie robić intro.
Co cenisz w ludziach?
Nic.
Szczerość.
Nicość.
Co cię w nich odpycha?
Nic.
Chamstwo.
O, o państwie.
Jakie zwierzęta lubisz?
Psy. Psy.
No psy i koty, no dobra.
No to Fincjusza, no.
<laughs>
Jakby ktoś nie wiedział, mam psa o imieniu Tofik, ale to jest Tofincjusz.
A to już korzystam. Z jakim zwierzęciem się utożsamiasz?
Z psem.
<laughs> Ja nie wiem, ja nie wiem, jak ja wyglądam. Dobra. Kolejne pytanie.
Nie powiem tego na głos, potem ci po nagraniu powiem.
I tak mi potem nie powiesz, bo zapomnisz.
No.
Chciałbyś być jakimś zwierzęciem?
<laughs> Psem.
Ja bym chciała być kotkiem.
A liczy się z dinozaurem jakimś?
Tak.
No to dinozaurem jakimś.
Jakimś. Jakie książki lubisz?
Jak Sylwia mi przypomnie, to ci powiem jakim po nagraniu, bo jak teraz powiem nazwę, to nikt nie będzie wiedział, oprócz tych, co grają w Arka.
Masz? Czekaj! Jakie książki lubisz? Masz swoje ulubione.
Nie czytam książek, bo to są, no.
Nie czytam książek. <laughs> Jakie filmy lubisz? Lubię Harry Pottera.
A ja nienawidzę Harry'ego Pottera.
No to powiedz, jakie lubisz. Nie liczą się kreskówki.
A kurde, nie wiem.
I twoje filmy. <laughs>
<laughs>
Masz ulubionego aktora, aktorkę?
Nie.
Za co ich lubisz?
Za nic.
Aktora, aktorkę? Nie, nie, nie mam.
A liczy się Blowek?
Nie!
<laughs> To nie. To Cezary Pazura.
<laughs> Dobra, może być, a za, a za co go lubisz?
<laughs> Za to, że nagrywany z Blowkiem. Za to, za to, że nagrywa z Blowkiem.
<laughs> Lubisz poduszki.
Magia.
Lubię poduszki.
Ja też lubię poduszki.
Masz jakieś pluszaki? Mam dużo.
Mam też dużo <laughs> pluszaków.
Dobra. Jak zaczęła się twoja historia z blogowaniem, vlogowaniem, nagrywaniem?
Yy, z dupy.
Czemu ty sponsorujesz kanały?
Nie.
No.
No bo se tak nagle grałam se tak. Grałam se normalnie w gry.
Farbowałeś, farbowałeś kiedyś włosy? Jeśli tak, jaki byś, jak, jaki cię...
A ja odpowiadam na pytanie. Ale ja odpowiadam na pytanie.
No mów, mów.
No bo tak se grałam w gry, grałam w gry i nagle stwierdziłam, poszukam se dwadzieścia cztery godziny programu do nagrywania, który działa i znalazłam i zaczęłam nagrywać.
Zaczyna bardziej wie, wielką tajemnicę masz.
Nie, nie farbowałam włosów.
Jest, a... a
Nie muszę, nie potrzebuję jeszcze.
czekaj. A, je, um, teraz pytanie ode mnie. A chciałabyś pofarbować?
No. Nie.
Dobra, ja bym chciała.
Ale, ale po co? Ja tego nie rozumiem po co.
Nie rozumiesz? Potrzebujemy słek. Czy masz inne włosy?
No, a po co?
Na przykład różowe albo niebieskie.
Tak masz złe. Ała. Nie kusi mnie to.
Yy, czekaj. Jeśli używa kosmetyków, to jakich?
Żadnych. <laughs>
Ulubiona marka butów? Dokładniejsza nazwa kolor.
Nike. Niebieskie. Iron Maxy.
Dobra. Ulubiona piosenka.
Nie powiem, bo będę musieć tytuł dać w opisie.
Powiedz.
Nie, bo nie wiem.
No aaa! Nie, Kraina Lodu, po co często śpiewasz. Ulubiony film.
No bo ty mnie, bo ty nic nie umiesz śpiewać ze mną.
No. Ulubiony film.
Nie było to już.
Było, ale... Harry Potter.
No nie wiem. Nie oglądam T V.
Ulubiony serial.
No nie oglądam. Nie kurde, ukryta prawda.
No ale... <laughs> Lubię ukrytą prawdę. <laughs> Trudne sprawy też.
<laughs> Albo szkołę.
Szkoła, o, szkoła najlepsza.
No.
Jak masz na drugie imię?
Klara. Sylwia? Ty nie, a ty nie masz. <laughs> Ona jest bezimienna.
Co lubisz robić w wolnym czasie?
Grać.
Jakie masz hobby?
A ty też odpowiadaj.
A, dobra, yy, w wolnym czasie to ja gram w Minecraft.
Nagrywanie na i ty.
Yy.
Bo w końcu miał być do adminki, a w końcu nie ma.
Dobra. Ulubiona zabawa z dzieciństwa.
<laughs> Minecraft.
<laughs> No wiedziałam. Yy, ulubiona gra dzieciństwa. Lubiłem grać w Uno.
Ej, jak, i może mi ktoś napisać w komentarzach, czy Minecraft Story Mode jest na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Bo chcę, chcę kupić.
Nie wiem, chyba Minecraft.
No.
Masz dziw- dziwne nawyki.
Czyli?
Wiesz, co to jest nawyk?
No wiem, ale nie wiem, co, jak to odpowiedzieć, o.
Że na przykład y, jak jesz coś, to musisz coś zrobić.
Nie.
Nie? Lubisz Minecraft. Dobra. Jaka jest twoja ulubiona książka?
O, mam nawyk! Jak, jak zginę w Minecrafcie, to muszę zabić tego, co mnie zabił.
<laughs> Jaki nawyk, Boże. Marta.
No bo ja się muszę zemścić.
Wolisz książki czy filmy? Dlaczego? Ja wolę filmy, bo nie trzeba czytać.
Fi- filmy, bo nie muszę czytać, no.
<laughs> Jak my się zgadzamy. Masz bom. Mam, ale nie powiem jak.
Ja powiem z Factorio.
Nie, nie powiem jak.
Agario, Buble, Amy,
Dobra. Ile blogów obserwuję?
F, B, że, ze, zero.
Ile ja blogów obserwuję? Chyba z trzy.
Ja zero, bo ja nie wchodzę na neta.
Tak z trzy, cztery, nie pamiętam. Jesteś układana czy roztargniona?
Nie wiem, zależy kiedy.
Też nie wiem.
I to, i to. O, Sylwia też.
Dlaczego, blog... Dlaczego nagrywasz? Co się w tym kręci? Ja nie nagrywam, sorry.
Żeby mi ktoś pisał komentarze, bo ja lubię czytać komentarze.
Olu.
I łapki, ja, ja jak blołek żebram.
Dlaczego taka, a nie inna temat... tematyka kanału?
Bo lubię grać w gry.
Czym się interesujesz? Czy kolekcjonujesz coś?
Co ja? Smoki miałam, ale wyciepłam. Wyrzuciłam, bo to jest po śląsku, przepraszam.
Wszystko. Ona, ona na...
Kiedyś zbierałam koniki Fili.
Ona właśnie zbiera jakieś takie koniki, a my, a my się potem grały w takie karty.
Niki, ale też je wy- wyrzuciłam.
To była taka, to była najlepsza gra ever.
No. Y, aktualnie zbieram takie małe zabaweczki, co są na przykład w Kinder Jajku, ale nie, niekoniecznie z Kinder Jajka.
Polecamy. Dobra. Czy masz zwierzątko domowe? Jak się bawi?
Pieska, Tofika i miałam rybki kiedyś. I jak się liczy, to jak miałam roczek żółwia.
O, no słodko.
<laughs> Który żył chyba trzy cztery dni.
Czy uprawiasz regularnie jakiś sport?
Ja już myślałam, że ty powiesz, wiesz co.
No Jezu, Marta.
Co?
Nie.
Nie. Jak liczy się nagrywanie?
Raz na jakiś czas, tak powiem.
O, no, no też tak powiem.
Co do... Ty w ogóle nie ćwiczysz.
Wiem, ja nie ćwiczę, ale ja biegam z tobą, ja cię gonię. Jestem szybsza od niej.
O, ona zawsze, ona zawsze leci po huśtawkę, zawsze.
No.
Dobra.
Właśnie na niej siedzę.
Dalej. Um, co lub...
Mam, na...
Nie, dobra, to nie znam.
Mam w ogóle nadzieję, że będzie słychać.
Jakiej muzyki słuchać? Jaki jest twój ulubiony artysta, zespół?
Tego też nie powiem, bo muszę linka dać w opisie, a nie chce mi się.
Jaki jest ulubiony rodzaj muzyki?
Pop.
Też lubię. Lubię też country.
Po innego. Nie. A i Zuzanno jeszcze powiedz.
No. Dzięki tej piosence zakochałam się w country.
Ała.
No.
Pozdrawiamy panią z muzyki.
Wolisz oglądać film? Nie, dobra, to już było.
A czy teraz ważne info? Albo nie, ja te info zrobię w osobnym filmiku, bo znają życie, nikt tego nie obejrzy.
Nie, musi być, napiszesz plus info. Dobra.
Dobra, to ważne info.
E, zaraz. Zaraz tego filmika.
Prawdopodobnie... Dobra, nie. Prawdopodobnie za rok w czerwcu y, nie będzie przez y, około dwa tygodnie filmów.
Jeśli w ogóle w przyszły rok, w czerwcu będziesz nagrywał.
Będę. Co mi to wisi? Y, pięć minut na, na nagrywanie, wrzucić muzykę i włożyć na...
Do której klasy teraz będziesz uczęszczać?
Do szóstej.
Tak. Kim chcesz zostać w przyszłości?
To jest...
YouTuberką. <laughs>
No też, ale... <laughs> Lekarzem i nie powiem jakim.
Ja też bym chciała być lekarzem.
Ale, ale pomyśl...
No Marta, no! <laughs> Ale ja bym też chciała być lekarzem, pielęgniarką, tancerką.
Nie no, ja będę, ja, ja będę chcieć tego.
Kurde, ja miałam dużo tak.
Ja będę chcieć przy kąpie siedzieć dwadzieścia cztery i dupy nie ruszać.
Jaki jest twój ulubiony kolor? Ja lubię wszystkie, ja lubię wszystkie.
Niebieski, niebieski, czarny, biały.
Czekaj, czekaj. Ja lubię wszystkie, a jeśli mam wybierać, to czarny.
Niebieski, czarny, biały.
Jakie zwierzę najbardziej lubisz? Koty.
No, psy.
No. Co w sobie najbardziej lubisz?
Dino żarły.
Że jestem sobą. <laughs>
Żegnam Minecrafta.
No Marta!
Co, nie mogę?
<laughs> Dobra. Co w... Nie, czekaj. Jakie są twoje dobre i złe?
Mm, jestem wredna.
Potwierdzam. Ja, że jestem. Że nie jestem samolubna.
Co to było? Co to było tu? Co to się wydarzyło? Ja nie mogę w tą grę grać.
Czemu?
Bo ona mnie za bardzo wkurwia. Nakuście Sylwię do nagrywania, bo ona chce ze mną... Ona gra w Nobulusa i ona ma drugi level.
Trzeci.
No to trzeci, wow.
Nie, tak.
No to czwarty. Jeszcze lepiej, ale zaraz będę mieć setny. Ja mam osiemdziesiąty chyba dziewiąty. Nie wiem, musicie sobie na nagraniu zobaczyć.
Ty kochasz śpiewać.
No.
Tak.
Można tak powiedzieć.
W przyszłości też będziesz śpiewać.
No może.
No może.
Dobra, koniec, bo już mi się nie chce.
Jeszcze nie.
Nie.
Jeszcze mam, ja mam jeszcze dużo.
No i co z tego? Ale ja chcę Sylwią zaśpiewać coś.
Jak ma na imię twoje... Nie, nie, nie znasz. To jest czymś pytanie. Czekaj, czekaj, zaraz znajdę, zaraz znajdę.
Nie, dobra, elo mordy, papa.
Nie, zaraz nie.